Płocki Ośrodek Kultury i Sztuki imienia Temersonów nadaje ton życiu artystycznemu naszego miasta już od dwudziestu pięciu lat. Tworzą go ludzie kochający kulturę i chcący się nią dzielić z innymi. Z okazji jubileuszu dwunastego października w auli Państwowej Szkoły Muzycznej odbyła się uroczysta gala. Prezydent Płocka Andrzej Nowakowski przyznał Pokisowi medal Laude Probus, który przekazał na ręce Radosława Malinowskiego, dyrektora placówki.
Mało kto zasługuje tak bardzo na pochwałę, jak Płocki Ośrodek Kultury i Sztuki, jak wszyscy jego pracownicy. Ludzie z pasją, ludzie kultury, ludzie, na których zawsze można liczyć, którzy są otwarci, życzliwi, za to, że właśnie nie boją się wyzwań, za to, że kultura jest ich pasją, za to, że tą kulturą chcą się dzielić, zarażać innych, tworzyć ją, bo Płock to właśnie ludzie kultury. Bardzo, bardzo się cieszę i gratuluję.
Jubileuszowa gala była również okazją do uhonorowania pracowników, którzy otrzymali odznaczenia Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego zasłużony dla kultury polskiej. Wspaniały wieczór zwieńczył koncert Julii Pietruchy. Trwają już jesienne nasadzenia zieleni na terenie Płocka. Na osiedlu Zielony Jar zakończyliśmy pierwsze nasadzenia roślin ozdobnych. Wśród posadzonych gatunków znalazły się krzewy, trawy, kwiaty, byliny, które wzbogacą przestrzeń miejską o barwy i zapach przez cały sezon. Nowe rośliny sprawiły, że ulica Zofii Świtalskiej stała się bardziej zielona, estetyczna i przyjazna mieszkańcom. W sumie w różnych częściach miasta posadzimy ponad trzysta siedemdziesiąt drzew, ponad czterdzieści pięć tysięcy krzewów i prawie dwadzieścia tysięcy bylin.